Witam serdecznie. 21 listopad 2011. A kijkowy szlak, a tak precyzyjnie i krótka wędkarska wyprawa <laughs> nad pobliskie jeziorko tutaj, <clears throat> niedaleko Słubic, tam paręnaście kilometrów. Dzisiaj kilka słów na temat takiej bogactwo w różnorodności, siła w jedności. Budujemy przedsięwzięcie, które wcale nie jest łatwym przedsięwzięciem. Przedsięwzięcie, do którego trafiają bardzo różni ludzie. <clears throat> I ci bardzo różni ludzie według systemu, według założeń tego wszystkiego, co robimy, prawda, powinni robić podobne rzeczy. I no różnie to bywa oczywiście. <clears throat> Niektórzy z liderów są nastawieni bardzo mocno na szkolenie, na to, żeby wszystko <clears throat> było jak pod sznurek, prawda, żeby to wszystko było stąd dotąd, prawda, żeby to wszystko idealnie pasowało, żeby to było dokładnie jak wojsko. Inni z kolei <clears throat> są zwolennikami <clears throat> takiej pełnej wolności, może czasami aż za bardzo, do takiego wręcz, jakby to nazwać, niewolnością, ale takiego no, absolutnego luzactwa, prawie rób ta co chce ta, prawda? <clears throat> Myślę, że tu potrzebny jest ten złoty środek, <clears throat> dlatego że bogactwo jest w różnorodności. Absolutnie jest tu bogactwo i każdy z nas jest inny, każdy z nas wnosi jakby zupełnie co innego do tego przedsięwzięcia, każdy z nas wnosi całą masę talentów, możliwości, wnosi tak dużo dobra, które może służyć innym, że tego nie można gdzieś gubić, nie można tego zaprzepaszczać. Równolegle z drugiej strony siła jest budowana poprzez jedność. Na czym ma polegać tu ta jedność, moim zdaniem, w naszym przedsięwzięciu? Ta jedność ma polegać na wykorzystywaniu podobnych narzędzi, na korzystaniu ze spotkań. Spotkanie to jest ten przejaw tej jedności. Będziemy bardzo różni na tym spotkaniu, będziemy robić różne rzeczy, będziemy no, jakby dzielić się tym, co w nas, co jest różne bardzo, prawda? Ale będziemy na tym spotkaniu, będziemy zjednoczeni na nim. Jedność polega na korzystaniu z podobnych materiałów systemowych, książek, CD, które ukierunkowują nas na tej drodze do sukcesu w tym właśnie przedsięwzięciu. Jedność polega na podobnych metodach pracy, pomocy nowym ludziom. Więc ta jedność nie jest w konflikcie z różnorodnością w żaden sposób, bo w różnorodności jest absolutnie bogactwo i nie ma wątpliwości żadnej. Siła jednak jest w jedności. Potrzebujemy tak to traktować. Potrzebujemy znajdować ten złoty środek w każdej sytuacji, w każdym przypadku. Czyli potrzebujemy być elastyczni, tak jakby Oczywiście w ustawionych odpowiednich ramach, ale potrzebujemy być elastyczni. Czyli pamiętajmy jeszcze raz, że bogactwo jest w różnorodności, natomiast siła tak naprawdę jest w jedności. Tyle na dzisiaj. 2 godzinki rzucania za drapieżnikiem oczywiście. Do zobaczenia jutro. Hej.